Zaiste symboliczny był ten wczorajszy teatrzyk z wychodzeniem z rządu Jarosława Kaczyńskiego. Nie żeby to było wydarzenie w jakiś sposób istotne, wręcz przeciwnie, to było wydarzenie bez jakiegokolwiek znaczenia. Kaczyński będzie pełnił taką samą rolę poza rządem, jak pełnił zanim do niego wszedł, czyli realnie przez kilka jeszcze najbliższych lat będzie jedynym rozjemcą obozów pokłóconej prawicy, obozów, które w innym przypadku po prostu najchętniej by się pozabijały. Jeżeli warto na coś zwrócić uwagę przy okazji wyjścia Kaczyńskiego z rządu, to na szopkę PR-owską, jaką przy tej okazji urządzono. Ze słynnym już obśmianym wielokrotnie wywiadem Kaczyńskiego dla zawsze usłużnej Polskiej Agencji Prasowej, gdzie bladym świtem prezes PiS ogłosił narodowi dramatyczną informację o swoim wyjściu z rządu. Prawdziwym celem opublikacji tego wywiadu było rzecz jasna zakpienie z Andrzeja Dudy i roli prezydenta przy powoływaniu i odwoływaniu ministrów. Kaczyński, jak wiadomo, Dudy nie trawi i po cichu uważa go wciąż za uzurpatora. I tak dzień po dniu, po cichu przesuwamy się w stronę pozycji kraju Republiki Bananowej w rodzaju Węgier Viktora Orbana. Takiego kraju, w którym pan i władca skupia uwagę opinii publicznej na swoich obsesjach i na swoich fanaberiach. W Polsce może to i działa, ale zaledwie przez 5 minut. Ludzie po prostu mają już dość władzy, która nie przejmuje się ich problemami. Ludzie mają dość problemów codziennych, które z dnia na dzień narastają. Więc może by tak, mam pewien pomysł tutaj dla obozu władzy, może by tak ogłosić kolejną sensację, ogłosić jutro, że Kaczyński wraca do rządu. Byłoby o czym mówić i w PAP, i w Polskim Radiu, i w Telewizji Polskiej. To byłaby naprawdę prawdziwa, choć wciąż kapiszonowa sensacja.